dwudziestego ósmego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, Salzburg, Austria. Wkrótce po upadku Francji, gdy klęska Wielkiej Brytanii i zwycięstwo nazistowskich Niemiec wydają się prawdopodobne, niemiecki dyktator Adolf Hitler organizuje konferencję ze słowackimi politykami, starając się wykorzystać sprzyjające warunki, aby zażądać wydalenia umiarkowanej frakcji ze słowackiego rządu i zastąpienia jej członkami proniemieckiego radykalnego odłamu. Führer sugeruje, że niezastosowanie się do tego żądania pozostawi państwo słowackie na łasce Węgier, cofając gwarancje ochrony, które Słowacja uzyskała rok wcześniej. Słowacy przystają na niemieckie ultimatum. Dwa lata później, w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, rozpoczynają się systematyczne deportacje słowackich Żydów do obozów zagłady. Między marcem a październikiem tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku władze słowackie koncentrują około pięćdziesiąt osiem tysięcy słowackich Żydów w obozach pracy i obozach koncentracyjnych, z których są deportowani do obozów zagłady w okupowanej przez Niemców Polsce. Wśród nich jest Helena Citrónová. Helena Citrónová, jedno z czworga dzieci żydowskich rodziców, urodziła się dwudziestego szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku w Humennem, ówczesnej części Czechosłowacji. Jej ojciec był kantorem, a ponieważ Helena lubiła nie tylko śpiewać, ale także tańczyć, jej starszy brat zażartował, że pewnego dnia zabierze ją do Pragi, aby mogła ćwiczyć swój talent. W tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku siostra Heleny, Różika, wraz z mężem wyemigrowała do Palestyny. Ponieważ jednak nie mógł on tam znaleźć pracy w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, oboje zdecydowali się wrócić do Czechosłowacji wraz z córką. Mimo że Żydzi w Palestynie ostrzegali ich, mówiąc: co, oszaleliście, szykuje się wojna. Zanim rodzina zrozumiała swój błąd, było już za późno. Druga wojna światowa rozpoczęła się pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, kiedy nazistowskie Niemcy napadły na Polskę. W kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku na Słowacji uchwalono pierwszą ustawę o aryzacji, która oznaczała konfiskatę mienia należącego do Żydów i wykluczenie ich z gospodarki. Było to uzasadnione stereotypem i wzmocnione przez propagandę, że Żydzi zdobyli swoje bogactwo poprzez uciskanie Słowaków.
dziewiątego września tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku słowacki rząd uchwalił kodeks żydowski. Propaganda rządowa chwaliła się, że był to najsurowszy zestaw przepisów antyżydowskich w Europie. Oparty na nazistowskich ustawach norymberskich, zawierał dwieście siedemdziesiąt artykułów i był dłuższy niż słowacka konstytucja. Ustawa ta kompleksowo odmawiała praw słowackim Żydom i definitywnie wykluczała ich z życia publicznego, ograniczając godziny, w których mogli podróżować i robić zakupy, a także wykluczając ich z klubów, organizacji i wydarzeń publicznych. Wymagała również między innymi noszenia przez Żydów żółtej gwiazdy, unieważniała wszystkie długi wobec Żydów i konfiskowała żydowskie mienie. Kiedy niektórzy członkowie rządu nie zgodzili się z wprowadzeniem narodowego socjalizmu na Słowacji, Vojtech Tuka, słowacki premier, powiedział: „Nie jestem demokratą”. Jednak dla słowackich Żydów najgorsze miało dopiero nadejść. Według spisu ludności z piętnastego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego roku na Słowacji żyło osiemdziesiąt dziewięć tysięcy Żydów. W marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku państwo słowackie podpisało umowę z Niemcami, która zezwalała na deportację słowackich Żydów. Słowacja była pierwszym państwem poza bezpośrednią kontrolą Niemiec, które zgodziło się na deportację swoich żydowskich obywateli. Między marcem a październikiem tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku około pięćdziesiąt osiem tysięcy słowackich Żydów zostało skoncentrowanych w obozach pracy i obozach koncentracyjnych utworzonych przez lokalne władze, głównie w obozach Sereć, Nowaki i Wychnie. Następnie słowackie władze transportowały Żydów do granicy generalnego gubernatorstwa lub Rzeszy Niemieckiej i przekazywały ich niemieckiej S S i policji. Gwardia Hlinki, słowacka policja państwowa, najchętniej uczestniczyła w tych deportacjach. Ofiary otrzymywały jedynie czterogodzinne ostrzeżenie, aby uniemożliwić im ucieczkę. Bicie i przymusowe golenie były na porządku dziennym, podobnie jak poddawanie Żydów inwazyjnym rewizjom w celu odkrycia ukrytych kosztowności. Niektórzy członkowie Gwardii Hlinki wykorzystywali swoją władzę do gwałcenia żydowskich kobiet. W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku Jozef Tiso, katolicki ksiądz i prezydent Słowacji, wygłosił przemówienie, w którym usprawiedliwiał trwające deportacje słowackich Żydów. Hitler skomentował to przemówienie mówiąc: to ciekawe, jak ten mały katolicki ksiądz Tiso wysyła do nas Żydów. Praktycznie wszyscy deportowani słowaccy Żydzi zostali zabici w Auschwitz, Majdanku, Sobiborze i innych miejscach w okupowanej przez Niemców Polsce. Tylko trzystu Żydów deportowanych w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku ze Słowacji do nazistowskich obozów zagłady przeżyło.
Państwo słowackie zapłaciło Niemcom pięćset marek Rzeszy za każdego deportowanego Żyda, za jak to nazwano przekwalifikowanie i zakwaterowanie. Podczas wojny władze niemieckie i słowackie deportowały ze Słowacji ponad siedemdziesiąt tysięcy Żydów. Niemcy zamordowali ponad sześćdziesiąt tysięcy z nich. Do końca Holokaustu zamordowano ponad dwie trzecie Żydów mieszkających na Słowacji. dwudziestego piątego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku Helena Citrónová znalazła się wśród dziewięciuset dziewięćdziesięciu siedmiu nastoletnich dziewcząt i niezamężnych młodych kobiet, deportowanych pierwszym oficjalnym transportem Żydów do Auschwitz. Żydowskie dziewczęta i kobiety, którym słowackie władze powiedziały, że wyjadą na kilka miesięcy do pracy rządowej, zostały w rzeczywistości sprzedane Niemcom przez Słowaków za pięćset marek Rzeszy, czyli około dwustu dolarów za osobę, jako niewolnicza siła robocza. dwudziestego szóstego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku przybyły do Auschwitz. Początkowo Helena pracowała w zewnętrznej jednostce dowodzenia przy rozbiórce budynków i przenoszeniu gruzu. Spała na słomie pełnej pluskiew i z przerażeniem patrzyła, jak inne kobiety wokół niej zaczynają tracić nadzieję i umierać. Później wspominała: nie wolno nam było biec, więc kiedy mur runął, pierwsze dziewczyny zostały zmiażdżone i zginęły na miejscu. Jednak trzydziestego października tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku Helena rozpoczęła pracę w magazynie Kanada, sortując dobytek zamordowanych Żydów. Nazwano go tak, ponieważ Kanadę uważano za kraj wielkich bogactw. Dobytek więźniów odbierano im po przybyciu do obozu i przewożono do tego miejsca. Przedmioty były sortowane i wysyłane z powrotem do Niemiec, choć niektóre zostały skradzione przez strażników S S. Praca w magazynie była jedną z niewielu pożądanych prac w Auschwitz, ponieważ więźniowie otrzymywali jedzenie i wodę, mogli zapuszczać włosy i nie byli bici. trzydziestego października tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, tego samego dnia, w którym rozpoczęła pracę w magazynie Kanada, Helena wzięła udział w występie muzycznym grupy więźniów. Została zauważona przez Franza Wunscha, jednego z pracowników S S odpowiedzialnego za nadzorowanie zadań sortowania w magazynach Kanada. Helena śpiewała z pasją, ponieważ wierzyła, że może to być jej ostatni raz w życiu. Kiedy Helena skończyła śpiewać, Wunsch podszedł do niej i poprosił: proszę zaśpiewać tę piosenkę jeszcze raz. Helena wspominała później, że ze łzami w oczach patrzyła w górę na mundur i myślała: Boże, gdzie są oczy mordercy? To są oczy człowieka.
Wunsch zakochał się w Helenie. Jako jeden z pracowników S S odpowiedzialnych za nadzorowanie zadań sortowania w magazynach Kanada, Wunsch często odwiedzał Helenę i był łagodny, miły i opiekuńczy. Przynosił jej dodatkowe jedzenie i ubrania, a także oddawał jej swoje racje żywnościowe. Kiedy Helena zaraziła się tyfusem, ukrywał ją i pielęgnował, by wróciła do zdrowia. Dbał o to, by była dobrze odżywiona, a nawet dawał jej prezenty żywnościowe, które wysyłała mu matka. Wunsch pomagał ratować życie jej współwięźniów, ryzykując własne życie u boku swoich przełożonych z S S. Czasami przekazywał jej notatki z napisem „Zakochałem się w tobie”. Helena wspominała później: pomyślałam, że wolałabym być martwa, niż związać się z esesmanem. Helena gardziła nazistami nie tylko z powodu tego, co robili Żydom, ale także dlatego, że w Auschwitz straciła rodziców i brata, który podczas próby ucieczki z obozu zginął na ogrodzeniu pod napięciem, z twarzą i rękami przyciśniętymi do drutu kolczastego. Z czasem jednak Helena zaczęła darzyć Wunscha pewną sympatią. Punkt zwrotny nastąpił, gdy Wunsch był w stanie pomóc siostrze Heleny Różice, matce dwójki dzieci, która została przetransportowana do Auschwitz ze Słowacji wraz z dziewięcioletnią córką i nowonarodzonym synem. Helena dowiedziała się o ich przybyciu i pobiegła do krematorium, gdzie obawiała się, że zostaną zabici. Histerycznie powiedziała strażnikom, że chce umrzeć razem z nimi, ale przyjaciel zaalarmował Wunscha, który pośpieszył na miejsce zdarzenia w momencie, gdy Józef Mengele, osławiony lekarz S S, znany jako Anioł Śmierci, decydował, który z więźniów przeżyje, a który umrze. Kiedy Wunsch przybył do krematorium, zaczął brutalnie bić Helenę za naruszenie godziny policyjnej. Kiedy ją bił, potajemnie szeptał do niej: powiedz mi szybko, jak ma na imię twoja siostra, zanim będzie za późno. Helena odpowiedziała: nie będziesz w stanie, przyjechała z dwójką małych dzieci. Wunsch wtedy powiedział jej: dzieci to co innego, dzieci nie mogą tu mieszkać. Natychmiast pobiegł do krematorium, aby odnaleźć siostrę Heleny Różikę. Podczas gdy Wunsch był w stanie uratować Różikę, mówiąc, że pracowała dla niego w magazynie Kanada, nie mógł nic zrobić dla jej dzieci. Zostały one zamordowane w komorze gazowej. Romans Heleny i Franza był potajemnie kontynuowany, a Helena była kiedyś przesłuchiwana i torturowana na temat ich związku. Odmówiła jednak potwierdzenia jego istnienia. Wiedziała, że jeśli ujawni istnienie związku, oboje zostaną straceni.
Później powiedziała: były chwile, w których zapominałam, że jestem Żydówką, a on nie był Żydem i szczerze mówiąc w końcu go pokochałam. Ale to nie mogło być realne. Dokładna natura ich romansu, który trwał do ostatecznej ewakuacji Auschwitz w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, nigdy nie została wyjaśniona, ale według niektórych świadków nie miał on charakteru seksualnego. Według Batszeby Dagan, ocalałej z Holokaustu, para nigdy nie uprawiała seksu. Jak później wspominała Dagan, więźniowie spali na pryczach ułożonych jedna na drugiej w rzędach po trzy i byłoby to niemożliwe. Również wykluczona była możliwość, by Citrónová odwiedzała kwatery oficerskie bez bycia przyłapaną. Po wojnie była więźniarka Auschwitz powiedziała o Wunschu. Nie robił nam nic złego, ale był sadystyczny wobec mężczyzn. Dopóki nie poznał Heleny, bił i kopał także kobiety, ale potem wystarczało mu bicie tylko mężczyzn. Często bił ich kijem, który nosił przy sobie. Helena miała na niego pozytywny wpływ i starała się, aby nie zachowywał się tak okrutnie. Jednak po wojnie jeden z ocalałych z Holokaustu zeznał, że podczas żydowskiego buntu w Auschwitz, który miał miejsce siódmego października tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, Wunsch bez litości zastrzelił dwudziestoletniego greckiego Żyda. Ich związek zakończył się w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, gdy Armia Czerwona zbliżała się do Auschwitz. Podczas ich ostatniej rozmowy Franz powiedział jej: Uważaj na siebie, Heleno, dasz sobie radę. Tak bardzo cię kochałem. Potem całowali się długo i czule. dwudziestego siódmego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku oddziały sowieckie wkroczyły do Auschwitz, Birkenau i Monowitz i wyzwoliły około siedmiu tysięcy więźniów, z których większość była chora i umierająca. Jedną z więźniarek wyzwolonych przez Armię Czerwoną była Helena Citrónová. Jednak przez następne dwadzieścia siedem lat ona i Franz Wunsch nie widzieli się. Po wojnie Helena wyszła za mąż za działacza syjonistycznego. Przeprowadzili się razem do Izraela i mieli dwoje dzieci. Wunsch szukał Heleny przez lata, ale Helena unikała listów, które do niej pisał. Następnie Wunsch osiadł w Austrii, ożenił się i założył własną rodzinę. Ale w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku Franz Wunsch, wówczas pięćdziesięcioletni, został postawiony przed sądem za zbrodnie wojenne, a Helena, wówczas zamężna kobieta i matka dwójki dzieci, przyjechała zeznawać w jego obronie po otrzymaniu rozpaczliwej pisemnej prośby od jego żony. Przyjechała do Wiednia pomimo gróźb ze strony działaczy na rzecz praw Żydów, ponieważ uważała za swój obowiązek przedstawienie dobrych rzeczy, które zrobił w Auschwitz, ale potwierdziła również, że była świadkiem popełniania przez niego zbrodni na innych więźniach.
W sądzie Helena mówiła powoli, bez emocji i ani razu nie spojrzała na Wunscha. Kiedy jednak przyszło do dzieci jej siostry Różiki, nie mogła kontynuować. Słowa uwięzły jej w gardle. W tym momencie Wunsch zaczął płakać, a później okazał skruchę. Powiedział, że nikogo nie zabił i żałuje, że bił więźniów. Pomimo tego, co sędzia nazwał przytłaczającymi dowodami winy w udziale w masowym morderstwie, Wunsch został uniewinniony od wszystkich zarzutów. On i Helena nigdy więcej się nie zobaczyli. Franz Wunsch zmarł z przyczyn naturalnych dwudziestego trzeciego lutego dwa tysiące dziewiątego roku. Miał osiemdziesiąt sześć lat. Helena Citrónová miała osiemdziesiąt cztery lata, gdy zmarła czwartego czerwca dwa tysiące siódmego roku w Tel Awiwie w Izraelu. Wylano wiele łez za Helenę Citrónovą. Dziękujemy za oglądanie kanału World History. Pamiętaj, aby polubić i zasubskrybować oraz kliknąć dzwoneczek, aby nie przegapić naszych kolejnych odcinków. Dziękujemy i do zobaczenia następnym razem na kanale.